Zdarza się taka sytuacja, którą kiedyś wymyślił Charlie Chaplin. Powiedział, że najlepszych komików znamionuje coś, co się nazywa multiplikacja. To jest sytuacja, kiedy jeden komik potrafi zagrać przynajmniej cztery postaci naraz. W tej roli przed państwem Michał Wójcik.
Z życia wzięte. Ostatnio obserwowałem zwyczajną rodzinę. Zwykła, zwyczajna, normalna rodzina, która wracała z zakupów w galerii handlowej i przyszła na stanowisko dworca PKS-u. Występują syn, matka, ojciec i ojciec ojca zwany dziadkiem.
O! O! Ja chcę stać w kolejce koło tej obfitej blondyny. Mleko! Mleko! Więcej do tej galerii nie idę. Ale hałastra w tej kolejce? Pff, zero kultury. Pff, zero!
Jadzia, czemu nie idę? Nie podobało ci się? Dziadek sobie pojeździł wózkiem inwalidzkim <laughs> po ruchomych schodach. <laughs> Na mnie największe wrażenie to zrobił ten bar z tureckim kebabem. No wielki świat! Pozwiedzaliśmy trochę.
Tato! Tato! Ale to się je, a nie zwiedza. To się je? To się je! Własny syn mnie oszukał. Mówił, że to wszystko sztuczne, że oni tylko udają, że jedzą. Akurat. Mogłem się domyśleć, jak temu grubasowi cebulka upadła. No ale zabronił zlizywać. Pff.
Dziadek, weź ty się uspokój. Jak wrócimy do domu, to dostaniesz kostkę do poobgryzania.
Kostka dobra. Kosteczka dobra. Byleby se ten nasz burasek wtedy po podwórku pobiegał, bo zazdrosny się zrobił. <laughs> Jak ten nasz piesek się nazywa? Zapomniałem.
Dziadek się nie przejmuje, że zapomniał. <laughs> My też zapomnieliśmy, gdzie jest wyjście i się zgubiliśmy. <laughs> To nawet było straszne. To było straszne. No, straszne. Człowieka w księgarni to taki lęk ogarnia. Ja to myślałem, że ktoś przyjdzie i każe czytać. Ty chciałeś mi książkę kupić? Po co? No bo mówiłaś, że lubisz. Jedną mam, po cholery mi dwie. O, Jadzia, Jadzia, jesteś taka intelektualistka jak ta Marie Curie Skłodowska. <laughs> Z wyglądu. Ta? To ty nie widziałeś tego typa, co jak mnie zobaczył, to mówił, że wyglądam jak kocica. <laughs> Słuchaj, nie wiem, co ty mu przypomniałaś, ale jak cię tylko zobaczył, to poleciał kupić dwa worki żwirku do kuwety. <laughs> Ty kocico. Ej! <laughs> Dziadek, a tobie co tak najbardziej się podobało?
Bo ja wiem. Manekiny, tak, manekiny, wszędzie takie chudziutkie, te rączki, nóżki, co robi tu.
Widzisz, sam widzisz, dziadek już nie teges. Oddajmy go do domu starców.
O, wszystko słyszałem. Spadku nie będzie.
Dziadek, przestań, przecież ty nic nie masz.
No to mówię, że nie będzie.
Dlaczego dziadek się denerwuje? Nie podobała się dziadkowi wycieczka?
O ta, jasne, do drugiej to aż się już palę.
Palę, tak, słusznie, bardzo dobrze. Bon do krematorium to nie byle co. A ja se nie mogę darować tych narzędzi. Mogłem je kupić. Po co? Przecież ty nic w życiu nie naprawiłeś. Bo nie miałem narzędzi. Słuchajcie, jedźmy stąd. Jedźmy stąd. Cisza! Pierdzi z tych głośników, nie można zrozumieć, co gadają. To nie głośniki. Uuu, ale jedzie. Nic nie jedzie! Jak przyjedzie, ja powiem, kiedy jedzie. Ja trzymam tu rękę na pulsie.
Rękę na pulsie, tak przy wszystkich?
Czwarty.
Ktoś coś zrozumiał? Nie.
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 Tak.
A co ty zrozumiałeś? No rozumiem, że nikt z was nic nie rozumie. <laughs>
Ty, on naprawdę jest mój?
A co ja wróżka?
Dobra, wróżka, mów mi, kupiłaś te stringi?
Nie. Tych z promocji już nie było, a tych za stówkę więcej nie kupię.
Jadzia. <laughs> Czemu?
Czemu? Żebyś znowu zamiast do mnie, to do gaci gadał?
No ale mówiłaś, że było fajnie.
Fajnie, fajnie. Te za stówkę mają za dużo dziurek. Ty jak widzisz dużo dziurek, to głupiejesz, kombinujesz. Ja do dziś się zastanawiam, jakim cudem Rysiu się urodził.
A, Rysiu. Rysiu, synku. A, Rysiu już porobiony, dobra. Dziadek, a ty jak po zakupkach, okej? Dobrze wszystko?
Ja to pół biedy. Zapytaj się swojej królowej shoppingu.
No, Jadzia, jak tam po zakupkach? Lepiej, co? Lepiej, no, lepiej?
No, lepiej. <laughs> Ta siatka ziemniaków to zmieni całe moje życie.
Michał Wójcik.